Kolejny zestaw ćwiczeń pomoże Ci rozluźnić staw skroniowo-żuchwowy, rozluźnić mięśnie, które właśnie są odpowiedzialne za ruszanie żuchwą. Dlaczego jest to tak bardzo ważne? Obecnie żyjemy w bardzo dużym stresie. Przy silnym stresie mocno spinają nam się mięśnie karku, mięśnie górne pleców, co powoduje, że również zaciska nam się bardzo mocno żuchwa, staw skroniowo-żuchwowy. To jest spowodowane tym, że akurat te wszystkie mięśnie, które są przyczepione tutaj, idą sobie aż tutaj i one sprawiają, że nie możemy szeroko otworzyć szczęk. Dlatego bardzo ważne jest, żeby rozruszać właśnie te mięśnie. Pierwsze ćwiczenie to jest ćwiczenie, które nazwałam ziewaniem konferencyjnym. Wyobraź sobie, że jesteś na strasznie nudnej konferencji. Już długo minęło od porannej kawy do przerwy jeszcze trochę, a prelegent przedłuża swoją prelekcję. Chce ci się bardzo ziewać, ale wiesz, że wszyscy cię widzą. W związku z tym, co robisz?